Dzień dobry, Szanowni Państwo, witam wszystkich. Nazywam się Marcin Gruba, pracuję w dziale rozwoju rynku na Giełdzie Papierów Wartościowych i dzisiaj w krótkim podsumowaniu chciałbym opowiedzieć o tym, co działo się na Giełdzie Papierów Wartościowych w maju, w kontekście obrotów, w kontekście indeksów, w kontekście co jest zaplanowane, jakie wydarzenia zaplanowane są w najbliższym miesiącu, czyli w czerwcu. Tak więc zaczynając może od rynku kasowego. Na głównym rynku miesiąc do miesiąca, czyli porównując maj 2021 z majem 2022, odnotowaliśmy blisko 36% wzrostu obrotów do 1,2 miliardów złotych średnio dziennie. Więc bardzo fajny wynik. Widzimy duże zainteresowanie zarówno ze strony inwestorów instytucjonalnych z Polski, z zagranicy, a także inwestorów indywidualnych. Na rynku newconnect mamy tak naprawdę spadki obrotów i to dosyć znaczące, 31% rok do roku do średniomiesięcznych obrotów na poziomie 8,4 miliona złotych. Ale to jest właściwie jedyny rynek, na którym odnotowujemy spadki obrotów. Widać tak naprawdę po szalonym 2020 roku widzimy coraz większe tutaj tak naprawdę selekcję tych spółek, które cieszą się powodzeniem, a tak naprawdę wszystkie, które nie spełniają oczekiwań inwestorów, są tak naprawdę powoli zapominane. Natomiast jeśli patrzymy na rynek ETP, czyli to są Exchange Traded Products, czyli to chodzi głównie o produkty strukturyzowane, widzimy wzrost o 58% rok do roku, 13,6 miliona złotych średniodziennych obrotów. Bardzo fajny wynik. I też tutaj w produktach strukturyzowanych tak naprawdę inwestorzy mogą obstawiać ruchy zarówno na wzrosty, jak i na spadki. Patrząc na instrumenty bazowe, które tak naprawdę nie są dostępne na GPW, czyli mówimy tutaj zarówno o towarach jak złoto, ropa, mówimy o zagranicznych indeksach jak DAX, S&P, a także poszczególnych spółkach, tylko oczywiście używając troszeczkę innego instrumentu. Patrząc na rynek ETF, czyli Exchange Traded Fund, czyli fundusze tak naprawdę niskokosztowe, które odzwierciedlają indeks notowane na giełdzie, widzimy wzrost prawie o 100% rok do roku, 4,4 miliona złotych. Bardzo, bardzo, bardzo fajny wynik, też jest duży wzrost zainteresowania ze strony inwestorów. Ja mogę tylko powiedzieć z tego, co my widzimy jako po prostu dział rozwoju rynku, że Rynek ETF rośnie nieprzerwanie od dekady na świecie i tak naprawdę no, to inwestowanie pasywne staje się takim inwestowaniem mainstreamowym, jeśli chodzi o rynek zachodni, natomiast no, my jesteśmy jeszcze rynkiem, który się tego produktu uczy, który no, tak naprawdę goni troszeczkę Zachód, tak jak oczywiście nie tylko w tej dziedzinie, no ale pragnę tylko podkreślić, że warto się tym rynkiem interesować i obserwować. Tym bardziej, że sukcesywnie we współpracy tutaj z Beta Securities zwiększamy ofertę dostępnych ETF-ów na giełdzie. Patrząc na rynek terminowy, tutaj mamy kontrakty indeksowe. I tutaj kontrakty indeksowe to są oczywiście kontrakty na nasz główny indeks WIG20 plus mWIG40. Mówimy tutaj o wzroście też bardzo fajnym, 84,5% rok do roku, 32 tysiące sztuk średnio się handluje. To jest bardzo, bardzo, bardzo fajny wynik. Jeśli ja parę lat temu dołączając do giełdy, przychodząc pracować na giełdę, to średni obrót wtedy wynosił około 16-17 tysięcy, czasami nawet mniej. Więc tutaj mamy de facto przez parę lat poprawę 100%, tak? Więc jeśli byśmy takim tempem szli, to będziemy bardzo, bardzo zadowoleni. Myślę, że inwestorzy tak samo. Kontrakty walutowe, niesamowity wzrost, ponad 180%, średnio 12 tysięcy sztuk dziennie. Tylko też tutaj zwrócę uwagę, że no, kontrakt walutowy jest instrumentem, który wartość nominalna jest dosyć niska, więc tutaj te wzrosty no, są spodziewane i oczekiwane. Jeśli chodzi o kontrakty akcyjne, plus 21%, średnio 6629 sztuk. No i opcje indeksowe, mam obecnie tylko opcję na indeks. Tutaj współpracujemy z domami maklerskimi, żeby poszerzać ofertę i wprowadzić też opcje na akcje, ale to tak naprawdę jest plan na przyszłość. Mamy plus 47% wzrostu obrotu rok do roku, ponad 1500 sztuk dziennie. I teraz to są oczywiście obroty, to jest jedno. Natomiast jeśli mówimy o tym, co się dzieje na rynku, no to jak szanowni Państwo wiedzą, no to jesteśmy tak naprawdę pod trzy główne rzeczy dzieją się w tej chwili na świecie, tak? Czyli pierwsza rzecz to jest oczywiście pokłosie COVID-u i zerwane łańcuchy dostaw, tutaj tak naprawdę odbudowanie się też troszeczkę gospodarek po tym szoku, który był w 2020 roku. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest bardzo tak naprawdę zmiana retoryki polityki monetarnej właściwie w krajach zachodnich, mówimy o USA, mówimy o Europie Zachodniej, także w Polsce.
Przechodzenie od tak naprawdę taniego pieniądza w kierunku walki z inflacją, czyli zacieśnianie polityki, podnoszenie stóp procentowych. I tutaj tak naprawdę biorąc pod uwagę te dwa czynniki, plus trzeci, czyli wojna tutaj na wschodniej granicy, za wschodnią granicą na Ukrainie, jest, patrząc na stopę zwrotu z indeksów miesiąc do miesiąca, to mówię miesiąc do miesiąca, czyli kwiecień, maj, mamy tak naprawdę główne indeksy bez zmian, tak? Czyli widzimy, że rynek oczywiście odreagował to wszystko, co się działo, te wszystkie po prostu plagi egipskie, które się pojawiły w ostatnim czasie, czy mówimy o tutaj pierwszym, drugim kwartale tego roku. I tak naprawdę no czeka, tak? Czekamy, co się wydarzy dalej, czekamy, aż no, inwestorzy tak naprawdę wchłaniają, przetrawiają te informacje. Też oczywiście, jak Państwo wiedzą, no, powiedzonko sell in May and go away, czyli sprzedaj w maju i odejdź, albo daj sobie spokój. To też nie spowodowało jakichś dalszych spadków na indeksach, więc możemy być po prostu pozytywnie albo umiarkowanie pozytywnie patrząc w przyszłość. Mój kolega tutaj z PKO BP na pewno jeszcze ten temat rozwinie, przedstawi perspektywę tutaj makro, czy perspektywę techniczną ze strony biura maklerskiego. Natomiast jeśli mówimy o top 3 spółkach, do których odbywał się handel w maju, no to PKO BP, KGHM, PKO, czyli tutaj dwa główne banki plus konglomerat miedziowy, więc tak naprawdę chyba bez większych zaskoczeń. Te trzy spółki miały praktycznie 30% obrotu. Jeśli mówimy o, przechodząc dalej, czyli wydarzenia, co się po prostu będzie działo w czerwcu, zdecydowanie bardzo, bardzo zachęcam do udziału w konferencji, która jest w formule online. Konferencja nazywa się Innovation Day. Proszę wejść na stronę GPW innovationday.pl, jest opcja darmowej rejestracji, można sobie usiąść przed komputerem, nie trzeba przyjeżdżać bezpośrednio do Warszawy czy przyjeżdżać tutaj na giełdę i tak naprawdę wziąć udział w konferencji ze spółkami, które są notowane zarówno na newconnectie, jak i na rynku głównym, tak naprawdę z tych sektorów najbardziej sexy, czyli z gamingu, z life science, spółek tak naprawdę innowacyjnych, jak sama nazwa wskazuje. Można zadać pytanie zarządowi, posłuchać prezentacji, posłuchać o planach, które spółka ma, więc konferencja ma tak naprawdę 3 dni.
Ja polecam zdecydowanie, warto zobaczyć, co się dzieje i warto zobaczyć, co w trawie piszczy. Następnie mamy 21 czerwca konferencję ESG Warsaw. Teraz dla tych Państwa, którzy nie wiedzą, co to znaczy ESG, to jest tak naprawdę kolejny taki sexy temat, który widzimy jest na topie na zachodzie, czyli to jest skrót od angielskiego Environment, Social and Corporate Governance, czyli tutaj <clears throat> środowisko naturalne, społeczeństwo i ład korporacyjny. I też widzimy po prostu trend, który tak naprawdę skłania, może widzimy takie zainteresowanie ze strony inwestorów instytucjonalnych, którzy tak naprawdę chcą zainwestować w spółki, które nie tylko produkują, czyli nie tylko generują zyski, ale też robią to w tak zwany sposób odpowiedzialny społecznie. Więc jeśli Państwa to interesuje, też zapraszam na stronę tutaj cfapoland.org i zapisać się na tą konferencję. Ostatnia rzecz to jest program wsparcia pokrycia analitycznego i tutaj spółki, które są tak naprawdę dostępne w ramach tego pokrycia, też możemy zobaczyć na stronie GPW. I to jest program, który tak naprawdę we współpracy z krajowymi biurami maklerskimi, <clears throat> no, tak naprawdę biura tworzą raporty, które są przeznaczone dla inwestorów, mające na celu tak naprawdę poznanie spółki, czym się spółka zajmuje, no taki typowy research, który tak naprawdę jest dla inwestorów, żeby podejmowali lepsze decyzje na rynku. Więc też zdecydowanie polecam zapoznanie się, przeczytanie, czym spółki się zajmują i właściwie to jest tyle z mojej strony na ten moment. Natomiast bardzo dziękuję Państwu za uwagę i tutaj przekazuję głos do mojego kolegi. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dzień dobry, Paweł Małmyga, Biuro Maklerskie PKO Banku Polskiego. Ja dzisiaj krótko o wykresach będzie, czy o sytuacji na rynku będzie bardzo krótko, a troszeczkę dłużej o takiej ciekawostce statystycznej, bo w sumie okazja jest dobra. No to najpierw tak, wykres indeksu WIG, głównego indeksu naszej giełdy. Ostatnie ruchy powiedzmy od początku roku, czy tak naprawdę od lutego można wpisać w taki kanał spadkowy. Aktualnie trwa korekta. Zbliżyliśmy się do okolic 58-59 tysięcy punktów. No przy czym tutaj jeszcze nie mamy dzisiejszej sesji, która jest silnie spadkowa, więc już zaczynamy się odbijać od tego oporu.
No jeżeli mielibyśmy do czynienia tak naprawdę tylko byłaby to korekta, no to wtedy należałoby zakładać powrót w okolice 51-52 tysięcy punktów. Na razie jest jeszcze trochę zbyt wcześnie, bo ten jednosesyjny spadek, czy ten spadek z dzisiejszej sesji, to może się okazać, że to nie jest tak naprawdę początek jeszcze silniejszego ruchu, chociaż szczerze mówiąc tak to już wygląda. Ale ja bym chciał pokazać coś innego. To tak, tutaj mamy początek maja w tym naszym niebieskim kwadraciku. Widzimy, że dynamiczne ruchy trwały mniej więcej połowę tego okresu, a drugą połowę tak naprawdę tkwiliśmy w bardzo, bardzo wąskiej konsolidacji. No i teraz większość inwestorów tak naprawdę czeka na zakończenie takiej konsolidacji, no bo dopiero ruchy kierunkowe powodują, że możemy zarabiać niezależnie od tego, czy jest to krótka czy długa pozycja. A ja tutaj pokażę coś, co nie wiem, czy się Państwo już spotkali, czy jeszcze nie, ale mianowicie zobaczymy sobie, skąd tak naprawdę biorą się składowe stóp zwrotu na naszym rynku. Przed nami <clears throat> kurs WIG-u, począwszy od połowy 2010 roku, to jest 3000 sesji, czyli od mniej więcej czerwca 10 do czerwca 22. No i teraz tak, możemy założyć, że stopa zwrotu z naszego indeksu, tutaj mamy rozkład tych stóp zwrotu, jak w tym okresie 2010-2022, jak to się rozkładało. I tutaj mamy zamknięcie do następnego zamknięcia. Na czerwono są negatywne, na niebiesko pozytywne, troszeczkę mniej jest ujemnych, troszeczkę więcej dodatnich. Widzimy, że tak naprawdę ten rozkład, czy ta krzywa przypomina ten dzwon, do którego w miarę jesteśmy przyzwyczajeni. Tutaj jedna ważna uwaga, te przedziały są tak geometrycznie robione, czyli od 0 do pół, od pół do 1%, od 1 do 2, 2, 4, 4, 8 i powyżej 8 tam się nie zdarzały się takie stopy zwrotu logarytmiczne. No i teraz możemy tą stopę zwrotu zamknięcia do następnego zamknięcia rozbić na dwie składowe. Pierwszą składową będzie Zamknięcie do otwarcia, czyli to, co dzieje się w ciągu sesji, czyli jeżeli rynek się otwiera powiedzmy na zero, no to w zależności od tego, czy w trakcie sesji kurs ruszy w górę, czy ruszy w dół, no to to jest jedna część, jedna składowa tej naszej dziennej stopy zwrotu. No i tu już widzimy, na czarno to jest to, co ta całość, którą przed chwilą widzieliśmy. No i tutaj widzimy, że w ciągu dnia mamy przewagę takich nudnych sesji, czyli pomiędzy minus pół a pół procenta. No i widzimy, że już proporcje troszeczkę się odwróciły, bo dodatnich stóp zwrotu mamy 48%, a ujemnych prawie 52%. No i teraz najlepsze, bo drugą składową jest to, co dzieje się w nocy i to, na co my reagujemy otwarciem sesji. Jeżeli weźmiemy otwarcie do poprzedniego zamknięcia, to widzimy, że dodatnich otwarć w ciągu ostatnich kilkunastu lat mamy ponad 62%, a ujemnych otwarć niecałe 40%. No i widzimy ogromną nadreprezentację, prawie 50% naszych otwarć mieści się w przedziale od 0 do plus pół procenta. To taki wstęp, powiedzmy, ogólny statystyczny. Wracamy do naszego wykresu. No to teraz rozbijemy sobie te nasze stopy zwrotu na noc, dzień i zaczynamy od 2010 roku. Zobaczmy, co nam wyjdzie. Patrzmy na czarno, to jest ten WIG, który mieliśmy. Na niebiesko to są, jeżeli skumulujemy te stopy zwrotu z nocy, tylko z tych otwarcie do poprzedniego zamknięcia, ta linia praktycznie nieprzerwanie idzie w górę. No oczywiście, że nie jest to możliwe, bo nie możemy takiego rebalancingu robić codziennie, ale za chwilę to troszeczkę urealnimy. A z kolei jeżeli day trading byśmy robili i grali tylko długie pozycje, no to mamy tutaj naszą czerwoną linię, która w zasadzie nieprzerwanie idzie w dół. Dobra, to teraz urealnimy sobie to wszystko. <clears throat> Zobaczymy, jak wygląda to w przypadku kontraktów terminowych. Teraz mamy tak, FW20, kontrakt terminowy na WIG20. U góry skumulowana linia kapitału bo tu już jesteśmy sprytniejsi. Wiemy, że w ciągu dnia rynek spada, więc na dzień będziemy zawierali krótkie pozycje.
A na noc zostawimy długie pozycje, czyli powiedzmy wczoraj na zamknięcie mamy długą, dzisiaj rano ją odwracamy i za jakieś 30 minut powinniśmy tą pozycję znowu odwrócić i mieć z powrotem długą. Akurat dzisiaj to jest idealny przykład, no bo rynek w ciągu dnia spada około 2-2,5%, więc na tej naszej krótkiej pozycji byśmy zarobili. Tutaj na razie to jest wszystko bez prowizji, ale widzimy, tutaj mamy skumulowaną linię kapitału, a tutaj rok po roku. Widzimy, że praktycznie nieprzerwanie te czerwone kropeczki oznaczają koniec roku kalendarzowego. Praktycznie każdy rok taka strategia kończy z zyskiem. No oczywiście naprawdę trzeba było mieć spore zacięcie, żeby przez ostatnie kilkanaście lat coś takiego realizować. Niemniej jednak jest moim zdaniem godne uwagi i warto się nad tym pochylić. No to już trochę urealnimy jeszcze. Wprowadzimy pół punktu prowizji, czyli 10 zł za dwie strony, czyli po 5 zł za kontrakt. Zobaczmy, jak nam obniży się nasza linia kapitału. No i tutaj też. Czyli codziennie tak naprawdę byśmy płacili 20 zł prowizji. <clears throat> Nie wygląda to już troszkę gorzej, szczególnie począwszy od 2020 roku. Jeżeli zbliżymy sobie na ten okres, no to widzimy, że nasza, powiedzmy, tak naprawdę no prymitywna strategia, ale ona bardzo nie lubiła okresu od listopada 2020 roku do października 2021 roku, bo przynosiła straty. Ale teraz, co chciałem właśnie podkreślić, mówiąc o tej konsolidacji naszej krótkiej, widzimy, że nawet w takiej konsolidacji granie taką prostą strategią daje rezultaty. Na przykład tutaj troszkę wyższe otwarcie, czarna świeca. Wyższe otwarcie, biała, czyli strata. Tutaj bez ruchu, czarna świeca, zysk, otwarcie na zero, strata, silny zysk, później znowu wyższe otwarcie, znowu byśmy zarabiali, znowu wyższe otwarcie. Dzisiaj otwarcie było chyba 1 czy 2 punkty wyżej, czy w okolicach zera, ale z kolei pojawiła się kolejna czarna świeca. Także nawet w takich okresach konsolidacji, takiej nudy rynkowej, można znaleźć swoją ciekawą niszę. Do czego zachęcam. Tutaj jeszcze, żeby nie był posądzony o to, że Pokazuję Państwu <clears throat> nieprawidłowe dane. No to tutaj mamy już pół punkta prowizji i teraz mamy to, co się dzieje w ciągu 21 dni, czyli w ciągu miesiąca. Te drawdowny, czyli to jest wynik z 21 dni. Owszem, zdarzają się bardzo silne, bardzo silne straty, nawet sięgające kilkuset punktów. Z kolei z drugiej strony zdarzają się przez kilkanaście czy kilkadziesiąt sesji, grając taką prostą strategią, można uzyskać 500 czy 600 punktów. No i szczególnie dobrze widać to w tej naszej konsolidacji, o której mówiliśmy, z 2880 na 3000 ponad 120 punktów zysku, a rynek tak naprawdę w tym czasie stał w miejscu. No dobra, to tak naprawdę o rynku tutaj, wracając do rynku, to nie ma jeszcze wiele ciekawych rzeczy do powiedzenia, bo czekamy, aż kurs skutecznie wyjdzie z tej kilkunastosesyjnej konsolidacji. No dzisiaj zrobił pierwszy krok, zobaczymy, co zadzieje się jutro. Ale mam nadzieję, że ta taka mała ciekawostka statystyczna zaciekawi Państwa. To można łatwo sprawdzić, nawet wrzucić sobie do Excela dane i bardzo, bardzo prosto można to sprawdzić. Dobra, to ja bardzo dziękuję i do usłyszenia następnym razem. Dziękuję.